Cześć kochani, tu Ewa May. Jestem połączona z Wami jeszcze z Australii, za tydzień wylatuję do Polski, po to, żeby między innymi poprowadzić dla Was w Nowym Kawkowie warsztaty w lipcu. Przez cały tydzień od 16 do 23 lipca będziemy tam poznawać i praktykować kody uzdrawiania rezonansowego. I teraz co to jest? Co to jest? Po co to jest? Czemu te kody służą i na co pomagają? Już we wcześniejszych moich filmikach opowiadałam trochę, jakie to kody, ale teraz zadam Wam pytanie. Czy na co dzień borykacie się czasami z niskim poziomem energii, z bólami głowy, z bólami ciała, bólami stawów, z tym, że się nie chce iść do pracy, nie chce się zrobić zaplanowanych zadań, że potrzebujemy mieć więcej intuicji, rozpoznawać, gdzie iść, z kim rozmawiać, po co tak, po co nie, gdy potrzebujemy mieć charyzmatyczny stan, gdy potrzebujemy przeprowadzić rozmowę ważną, tak by ktoś nas wysłuchał i żeby dojść do porozumienia. Jak zrobić, żeby mieć dobre relacje z naszymi partnerami, partnerkami, z dziećmi, z kolegami z pracy, z bossem, z szefową. Kody rezonansowe służą nam w wielu czynnościach, w wielu wydarzeniach życiowych i są sprawdzone, sprawdzone od lat. A najbardziej spektakularnie działają kody liczbowe, które potrafią na przykład uśmierzyć lub usunąć ból w ciele, nawet chroniczny, w przeciągu minut. Zarówno my, ja, wy, jako ludzie, jako człowiek, jesteśmy zrobieni z materii i energii. Energia to częstotliwości, częstotliwości to liczby. Ja jako człowiek, wy jako ludzie i wszystko, co nas otacza w materii i energii, przyroda, drzewa, kwiaty, muzyka lasu, muzyka, dźwięki instrumentów, nasze myśli, nasze emocje, wszystko jest energią i wszystko jest częstotliwością. Również nasze myśli, zapisane wydarzenia, szczególnie te traumatyczne, o tych będziemy mówili, żeby je przeprogramować i naprawić, są zapisane w ciele również treścią, ale i energią. A energia to częstotliwości, w jakiejkolwiek formie by nie istniała, czy dźwięku, czy koloru, czy formy, czy geometrii, to są liczby. To wszystko są liczby, czyli język, którym programuje się materię i energię, a najpierw energię, potem materię. Język, którym się stwarza cokolwiek w materii.
To są liczby. I również język, którym się to przeprogramowuje, to również są liczby. Tylko że ubrane kody liczbowe, ubrane w różne formy, jak dźwięki, częstotliwości dźwięków, częstotliwości kolorów, częstotliwości brył geometrycznych, częstotliwości mandali, częstotliwości zapachów, częstotliwości smaków, częstotliwości muzyki, częstotliwości afirmacji, częstotliwości waszych myśli, waszych uczuć i zapisanych w hologramie pola życia, w aurze i czymś, co jest więcej niż aura, hologram pola życia, o tym też będziemy mówić na warsztatach. I tam są zapisane wszystkie wasze wydarzenia życiowe. I tak jak język w komputerze używa kodu 1.0, żeby stworzyć obrazy, dźwięki, całe historie, całe filmy, tak w naszym hologramie pola życia istnieją całe sekwencje, kody <laughs> programowe, które zapisują w nas te wydarzenia. I teraz te wydarzenia, jeżeli są traumatyczne, potrafią również uzewnętrznić się jako ból w ciele, jako dolegliwości w ciele, jako również nasze załamanie się naszego poczucia wartości, toksyczne przekonania potrafi wytworzyć traumatyczne wydarzenie, że nie jestem dość dobra, że nie jestem warta, że inni mogą, ja nie mogę, że mnie się nie uda. I potrzebujemy używać takich programów, kodów rezonansowych, antywirusów. To my potrzebujemy znaleźć antywirusy, czyli programy, które to zresetują. I ja Was chcę tego nauczyć. Chcę Was tego nauczyć, szczególnie w przypadku, gdy nie mamy do dyspozycji na przykład ani terapeuty, ani nikogo, kto gra na misach, na kamertonach, ani nikogo, kto mógłby nam zaoferować bioterapię, ani nikogo, kto mógłby nam zaoferować jakąś terapię przeciwbólową. Nie mamy pod ręką apteki, nie mamy pod ręką farmakologii. Mamy pod ręką tylko siebie, tylko nasze myśli, tylko moc naszych afirmacji, inwokacji, tylko naszą własną energię i znajomość tych kodów. Częstotliwości dźwiękowe na przykład. Dźwięk najbardziej na nas działa. Możemy stworzyć we własnej głowie i wyobraźni częstotliwości tych dźwięków kody liczbowe. I powtarzając te kody liczbowe, potrafimy zadziałać na siebie bez żadnych narzędzi zewnętrznych. Tak jakby te narzędzia zewnętrzne z nami były tutaj i były używane. I szczególnie spektakularnie działa to na wszelkiego rodzaju bóle. Możesz aplikować taki kod liczbowy, antywirus bólowy, wyrażając to mentalnie, ewentualnie na głos.
liczby. Takie, które są tylko i wyłącznie dla ciebie, działają tylko i wyłącznie na ciebie. I wtedy doświadczasz w przeciągu paru minut uśmierzenia tego bólu lub nawet usunięcia go całkowicie i na zawsze. Ale nie tylko o tym będziemy mówić. Będziemy mówić również o podnoszeniu świadomości, o rozwijaniu intuicji, o rozwijaniu komunikacji serca, o aktywacji centralnego boskiego serca w tobie, o kontakcie z wyższą jaźnią, o duchowej ścieżce, o odnalezieniu swojego prawdziwego celu życia, swojego przeznaczenia. Do tego też używamy kodów rezonansowych. I z tym pragnę do Was przyjechać. Pragnę Wam to przekazać. Pragnę Was z tym zaznajomić i nauczyć, jak tego praktykować. Będziemy podczas tych 7 dni w Nowym Kawkowie robić medytację mindfulness, medytację stanu centrum, kontaktu i aktywacji naszego boskiego serca, światła czystego w nas, które niesie ze sobą mądrość ponadczasową, jest naszym wewnętrznym GPS-em, potrafi nas harmonizować, uzdrawiać, oczyszczać i przekształcać również naszą osobowość, nasze zachowania w kierunku najlepszej wersji siebie. Będziemy też nie tylko uczyć się, jak używać narzędzi wewnętrznych generujących kody liczbowe, gdy nikogo i niczego wokół nas nie ma, a potrzebujemy natychmiastowej pomocy. Będziemy też wsłuchiwać się w dźwięki kamertonów, w dźwięki solfeggio. Będziemy kreować własne mantry i inwokacje dla uzdrowienia bardzo indywidualnych spraw w naszym życiu, w naszym ciele, w naszych relacjach. Będzie bardzo ciekawie, będzie bardzo kolorowo, będzie bardzo dźwiękowo. Będzie również taniec w przerwach, bo taniec też jest kodem rezonansowym, gdy wprowadzamy całe ciało w ruch, w rytmie muzyki, w rytmie bębnów, gdy uruchamiamy ciało tańcząc tak, by ono tworzyło melodię, by ono tworzyło ruch, który jest harmonią. Więc również i to. Będą również nasze pogaduchy, będą spacery, będzie ognisko i wiele niespodzianek. <laughs> Także przygotujcie się na wspaniały tydzień, naprawdę bardzo ciekawy. I wyjedziecie w zupełnie innej energii, wyjedziecie całkowicie odmienieni, odmienione. I co jeszcze ważne, na koniec warsztatu nie wypuszczę Was tylko z tą wiedzą i umiejętnościami, ale przygotuję Was również na powrót do domu, ponieważ będziecie na tyle inni, na tyle inne, na tyle ulepszone, ulepszeni, świecący piękną energią. Będziecie inni. Więc środowisko tam na zewnątrz, wasze rodziny, wasi znajomi, ludzie w pracy mogą się czuć troszeczkę zaniepokojeni <laughs> tą zmianą. Niektórzy mogą chcieć was zmienić w kierunku tym, jaki był. Nauczę was, jak tworzyć mocne granice chroniące wasze wypracowane nowe ja. A więc zapraszam. Będzie cudownie, będzie na Mazurach, będzie w cudownym miejscu w ośrodku Tu i Teraz, w Nowym Kawkowie od 16 do 23 lipca. Zapisujcie się przez e-mail, przez kontakt do ośrodka Tu i Teraz. Pozdrawiam serdecznie, nie mogę się doczekać przylotu do Polski. Buziaczki, Ewa May.